Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam zupę grzybową z lejkowcem w wersji ekologicznej w formie takiego kubka. Producentem tego jest firma DaryNatury. Mamy tego całe trzydzieści pięć gramów, więc raczej skromna ilość. Kaloryczność tego to sto trzydzieści dwie kilokalorie. No, raczej takie coś należy zjeść do smaku, o ile to będzie smaczne, niż mamy się tym najeść. No ale w zimny, chłodny dzień zimowy fajnie coś zjeść ciepłego, trochę się napić, no bo to zupa, wiadomo, to nie tylko się je, a troszeczkę pije, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No mnie zainteresowało to ten lejkowiec, więc takie coś kupiłem. Normalnie to wolę zdecydowanie zupę grzybową z leśnych grzybów, własnoręcznie zebranych, no ale coś takiego nowego chciałbym spróbować też. Jeśli chodzi o skład, to mamy wyjątkowo bardzo dobry, bo mamy tutaj cebula, ziemniaki, sól, marchew, pietruszka, korzeń, proszek grzybowy, a tam mamy borowik, podgrzybek, koźlarz. Do tego jest jeszcze czosnek, olej rzepakowy, proszek owsiany, lejkowiec dęty, pieprznik jadalny liofilizowany, pietruszka natka, koperek, por, pieprz czarny, lubczyk, tymianek, liść laurowy, ziele angielskie, pasterniak, pasternak, kurkuma, kozieradka. Większość, za wyjątkiem tych grzybów leśnych, to pochodzi z rolnictwa ekologicznego, o ile rzeczywiście tak to jest. No, skład bardzo dobry, nie ma żadnych konserwantów, żadnych innych dziwnych rzeczy. Yy, tych grzybów tu jest niecałe dziesięć procent, więc raczej skromna ilość, chociaż widzę, że one są widoczne. Mnie najbardziej interesuje ten lejkowiec, ale fajnie, że jest kurka. No i te inne też. Yy, mamy sposób przygotowania. Niestety nie ma tu podane, ile wody należy przygotować. Ja tu sobie zagotowałem dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Mam nadzieję, że tyle wystarczy. No, tak ciężko producentom podać ilość tutaj, skoro i tak jest instrukcja obsługi, a tak trzeba się domyślać. Nie lubię takich rzeczy. Wolę z góry wiedzieć, ile przygotować wody.
Należy zalać do linii i odczekać pięć minut, aż nam się to zrobi. Linia powinna być gdzieś w środku. Mam podwójne zamknięcie. Gdzie to się otwiera? Tak to się prezentuje. No taki susz, powiedziałbym. Tu jest reszta też przypraw na dnie. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Linia tutaj. Segreguj plastik i papier. Nalej wodę do tej kreski. Tutaj właśnie jest ta zielona. No nie wiem, czy mi wystarczy te dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Raczej wolałbym, żeby wystarczyło. No woda prawie się gotuje, zaraz sobie zaleję. No i troszeczkę będzie trzeba odczekać. Nie zostawiając komentarza pod filmem, przyczyniasz się do tego, że nie mam żadnej motywacji do nagrywania kolejnych filmów. Odpowiedni czas minął, a nawet nieco dłuższy niż producent chce. Tak to się prezentuje. Nie wiem, czy to miało tak wyjść, ale taki to jest. Raczej nie przypomina to zupy grzybowej. Najpierw ten sam bulion. Czuć taki bardziej warzywny posmak niż grzybowy. No sam bulion to nie przypomina, że to jest zupa grzybowa. Zdecydowanie nie. Taki lekko troszeczkę pikantny to jest. No ale to raczej chyba duża ilość pieprzu, bo chili to raczej tu nie ma. Teraz gdzie jest ten lejkowiec, to nie wiem. To tu są jakieś pewnie warzywa. Takie wielkie kawały. Jeszcze są lekko chrupiące. Czyli nawet te ponad sześć minut, które czekałem, to i tak to jest za mało. No da się zjeść, jak ktoś lubi coś chrupiącego w zupie. Ale to raczej musi chyba odstać troszeczkę dłużej. Znajdę tu te grzyby. Jakieś coś czarnego tu jest. A to parzy jeszcze. Tu już jest. No to chyba raczej kurka.
Jeszcze jest. I coś tutaj czarnego takiego. No tu bardziej czuć warzywami niż grzybami. No raczej tutaj nigdy bym nie sądził, że to jest zupa grzybowa, jakbym nie zobaczył tych grzybów. Bardziej zupa warzywna. Nie ma tu takiego smaku typowego dla zupy grzybowej. Nawet pod względem zapachowym nie pachnie grzybem. Trochę trzeba doprawić i to według mnie soli. A jeszcze zapomniałem powiedzieć, jak przygotowałem te dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, to jednak okazało się to zbyt mało. I tutaj musiałem dogotować nieco więcej wody. Mniej więcej wyszło tak, że trzysta pięćdziesiąt do tej porcji potrzeba. Nie wiem, czy ten lejkowiec to jest podobny do kurki, bo jakoś tych kurek tu zbyt dużo jest. Jakiś tam posmak kurkowy jest. Ale czy ten lejkowiec jest podobny do kurki? Możliwe, że tak. No po doprawieniu solą jest to troszeczkę lepsze, ale zdecydowanie sam bulion nie przypomina zupy grzybowej, bardziej taką warzywną. Nawet troszeczkę dłużej trzeba było poczekać, aby te wielkie kawały warzyw nasiąknęły, bo teraz są takie lekko chrupiące. No ale oczywiście zjeść jak najbardziej można. Ten wywar popić można też. No i się troszeczkę rozgrzać. No raczej nie, nie tego oczekiwałem po takim produkcie ekologicznym. Wychodzi na to, że to, że coś jest eko, to nie oznacza, że jest dobre. Według akurat mojej opinii, według tej zupy.
No może przyzwyczaiłem się do innych zup typowo leśnych, a nie z jakimś tam lejkowcem. No i zdecydowanie bulion bardziej przypominający zupę grzybową niż to tutaj. To według mnie nie jest zupa grzybowa, chociaż jakieś grzyby tutaj pływają. Zdecydowanie takiego czegoś nie polecam, chyba że chce, ktoś chce sobie sam spróbować, ale za tą cenę nie warto raczej. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.